Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu wideo. Dziś w kalendarzu makro mamy niewiele danych. O trzynastej w Wielkiej Brytanii decyzja w sprawie stóp procentowych. Nie oczekuje się zmiany ich poziomu, ale ważny może być komunikat. O czternastej trzydzieści wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. Oczekuje się dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy wniosków versus dwieście osiemdziesiąt jeden tydzień temu. Zgodnie z moimi wczorajszymi oczekiwaniami rynek amerykański, kontrakty spadły do ostatnich tutaj dołków. Dołki te zostały obronione, rozpoczęło się odbicie, no i teraz kolejnym etapem może być ponownie powrót do poziomu około dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Bardzo podobna sytuacja na kontraktach na Nasdaq. Na kontraktach na rynek niemiecki powinniśmy mieć ruch w górę. Tutaj moglibyśmy dotrzeć do oporu na poziomie gdzieś około dziesięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt. To jest perspektywa może nie na jedną sesję, ale na powiedzmy dwie. Wcześniej musimy przebić tutaj te opory w rejonie około dziesięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć. E, teraz, jeśli chodzi o polski rynek, no to na polskim rynku po ostatnich spadkach myślę, że czeka nas teraz jakieś odbicie. Ważny opór jest oczywiście w rejonie około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt na kontraktach. Tutaj mamy korpusy świec ze stycznia. Jeżeli udałoby się to pokonać, no to wtedy jest otwarta droga na poziom około dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt. Na wykresie euro-dolara po nieudanej próbie przełamania dołka z dwudziestego dziewiątego czerwca na poziomie jeden zero dziewięć pięćdziesiąt pięć rozpoczęły się wzrosty. Dotarliśmy do ważnego oporu między jeden dziesięć osiemdziesiąt, jeden dziesięć jeden jedenaście dziesięć. Myślę, że próba przełamania tego oporu może się udać, z tym, że wcześniej możemy zobaczyć jakąś tutaj lokalną korektę. I po przełamaniu tutaj tego oporu otwiera się droga do tutaj tych lokalnych szczytów. To są poziomy gdzieś około jeden dwanaście trzydzieści do jeden dwanaście siedemdziesiąt pięć. To byłaby taka perspektywa na kilka sesji. Na wykresie dolara do złotego powinniśmy mieć teraz jakąś korektę po tych wcześniejszych wzrostach. Natomiast w długiej perspektywie kilkutygodniowej grozi nam niestety powrót do tegorocznego szczytu na poziomie trzy dziewięćdziesiąt siedem. Próba jego trwałego przełamania nie powinna się udać. Na wykresie cen złota po spadku W rejon tutaj tego dołka rozpoczęło się odbicie. Bardzo ważny opór jest w rejonie około tysiąc sto sześćdziesiąt trzy. Mamy tutaj ten dołek, jak również i ten dołek, i ten dołek. Wydaje mi się, że próba przełamania tutaj tych dołków może się nie udać, aczkolwiek jeszcze może być próba ich łamania. Natomiast potem w dalszej perspektywie oczekiwałbym kolejnego ruchu w dół. Celem byłby tegoroczny dołek na poziomie tysiąc sto czterdzieści dwa, a w dłuższej perspektywie czasu poziom tysiąc sto trzydzieści dwa i tysiąc sto dolarów. Na wykresie cen ropy mieliśmy wczoraj tutaj z tego dołka odbicie, nie udała się próba przełamania tutaj tych oporów, rynek spadł. Z kolei nie udała się próba przełamania tutaj tego bardzo ważnego dołka i rozpoczęły się tutaj wzrosty. Teraz tak, perspektywa krótkoterminowa wskazuje na to, że najprawdopodobniej będziemy mieli już dalsze wzrosty. Mielibyśmy wtedy korektę całego tego ruchu spadkowego z tego szczytu do tego dołka w postaci fali czwartej, która mogłaby znieść trzydzieści osiem procent całego ruchu. W dalszej perspektywie czeka nas jeszcze, tak myślę, że czeka nas jeszcze jeden ruch w dół, tak aby zobaczyć <clears throat> ze szczytu na poziomie sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt spadkową piątkę. Potem odreagowanie, które powinno potrwać wiele dni. To wszystko w tej chwili. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.